Witajcie moi drodzy, z tej strony Pan Anonim i witam się z wami w kolejnym filmie. I dziś, tak jak obiecałem wam tydzień temu, przejdziemy do zapachów mainstreamowych, czyli dzisiaj będą nieco tańsze, szerzej dostępne kompozycje, także myślę, że tutaj każdy już znajdzie coś dla siebie. Zawsze zaczynamy od niszy według tradycji, ale ten drugi materiał właśnie poświęcam takim zapachom, tak więc ja już nie przedłużam i skupiam się oczywiście na sednie dzisiejszego materiału. Wstępu, zanim przejdziemy do sedna i do wszystkich zapachów, powiem Wam tylko tyle, że zapachy, które znajdziecie w dzisiejszym zestawieniu, to kompozycje, do których ja sam często wracam, które bardzo lubię i które są, nawet niektóre z nich były, moimi signature scent, tak więc to warto mieć na uwadze. Nie będę Wam tu prezentować żadnych nowości, żadnych nowych cud, oczywiście nowości też tu się pojawią, ale niczego, co byłoby co, czego bym po prostu nie przetestował i czego nie znałbym na tyle, żeby Wam polecić. Tak więc te, w tym roku te polecanie Wam zapachów jest bardzo personalne z mojej strony, ponieważ rzeczywiście dzielę się z Wami kompozycjami, które naprawdę uwielbiam. Gdybym chciał przedstawić Wam cały rynek zapachowy na temat perfum doskonałych na zimę, to nie starczyłoby mi czasu, a i tak bym miał niedosyt, że po prostu nie przedstawiłem Nie przedstawiłem Wam wszystkich kompozycji, tak więc to warto mieć na uwadze. I przechodzimy do pierwszego zapachu, zapachu, który poznałem rok temu w walentynki, a dokładniej to dzień przed, ponieważ walentynki w tamtym, e, tego roku jeszcze wypadały mm, po prostu w niedzielę, a ja w sobotę szalałem po sklepach i tam na półce w Douglasie dojrzałem zapach Zadig Voltaire. Mowa oczywiście o kompozycji This Is Us, czyli słodkim, linearnym zapachu, który zbytnio nie ewoluuje, ale jest to zapach na pograniczu świeżości i słodyczy. Z jednej strony mamy do czynienia z taką waniliową, ciepłą, pudrową kompozycją, która naprawdę miło nosi się na skórze, z drugiej natomiast zapachem, który jest nieco świeższy, aniżeli taki tradycyjny, mm, orientalno-przyprawowy, dość ciężki, mocny zapach. Tak więc jeżeli szukacie czegoś, co nie jest mocnym, bardzo ciężkim, przy czym rzeczywiście waniliowym zapachem, czyli tylko bardziej takiej lekkiej, świeżej, ale przy tym właśnie waniliowej kompozycji, to myślę, że właśnie This Is Us będzie doskonałą propozycją dla Was. I jest to doskonałe zarówno dla pań, jak i dla panów, ponieważ jest to unisex i unisex, który bardzo fajnie wkomponuje się zarówno w mężczyznę, w jego wizerunek, jak i w wizerunek kobiety, tak więc tutaj warto o tym pamiętać. Zapach, który jak najbardziej mogę Wam polecić, kompozycja naprawdę doskonała, tak więc tutaj możecie brać ją nawet w ciemno. Ja w tym zapachu bardzo zakochałem się praktycznie od pierwszego powąchania i towarzyszył mi przez dość długi czas, a nawet latem do niego wracałem, tak więc również to warto mieć na uwadze, że będzie to kompozycja bardziej całoroczna. Jeżeli mówimy o drugim zapachu, o drugim zapachu, no to tutaj niekwestionowany autorytet, o który nawet upomnieliście się w poprzednich filmach, ponieważ w filmie na jesień zabrakło The One od Dolce and Gabbana i tutaj The One powraca i jest w zestawieniu na zimę. Mowa tutaj oczywiście o wersji wody perfumowanej, ponieważ, żeby Was nie oszukać, tak naprawdę jest to zapach, który był niegdyś moim signature scent. Na blogu znajdziecie masę recenzji oraz porównań na jego temat, także tam warto również zajrzeć, jeżeli ten zapach Was ten zapach Was ciekawi. Natomiast niegdyś zapach wersji wody toaletowej był moim signature scent i używałem go naprawdę przez cały rok. Natomiast tym razem na zimę polecam Wam wersję wody perfumowanej, ponieważ nie dość, że jest ona trwalsza, to ma już troszeczkę inny wydźwięk. Jest ona bardziej, można powiedzieć, ostra, tytoniowa, taka bardzo orientalno-przyprawowa. Także tutaj właśnie tę wersję myślę, że mogę Wam bez obaw polecić. Jeżeli lubicie takie nieco cięższe zapachy, to myślę, że tutaj na jesień, na zimę ten zapach sprawdzi się doskonale. Tak więc jest to coś, co polecam Wam ze szczerego serca, bo naprawdę jest to zapach, do którego uwielbiam wracać, który był moim signature scent, jednym z takich pierwszych zapachów, można powiedzieć, marek już selektywnych, chociaż teraz nie jest to w żaden sposób zapach selektywny, który trafił w moje ręce i w którym rzeczywiście zakochałem się od pierwszego powąchania i do którego miałem naprawdę słabość przez naprawdę długi czas, bo żeby Was nie oszukać, to około ośmiu lat temu rzeczywiście pierwsze kroki z tym zapachem stawiałem, tak więc to warto mieć na uwadze. Ja oczywiście przechodzę dalej, natomiast te dwie kompozycje są moim numerem jeden. Dalej zostaniemy w temacie marki Dolce and Gabbana, tutaj skupimy się na zapachu Intenso. Wbrew pozorom jest to świeża, korzenna kompozycja, ale dla mnie jest to zapach nieco cięższy, ponieważ te jego tytoniowe nuty, tytoniowo-drzewne nuty znacznie w tej kompozycji przeważają i to warto mieć na uwadze. Dlatego jest to zapach, który mogę Wam polecić, jeżeli szukacie czegoś doskonałego na zimę, a na przykład jesteście na co dzień fanami bardziej lekkich zapachów, to tutaj myślę, że właśnie, Aza, właśnie Dolce and Gabbana Intenso będzie świetnym wyborem. Przechodząc dalej, możemy postawię na coś, co może wywołuje kontrowersje. Jednym ten zapach się nie podoba, drudzy mm, są jego ogromnymi fanami. Mowa oczywiście o serii Azzaro Wanted. I tutaj mam dla Was zapach Azzaro Wanted by Night i The Most Wanted. Jeden z nich to taka dość prosta kompozycja w swojej budowie, naprawdę nie jest on skomplikowany. Drugi jest już nieco bardziej rozbudowany i też nieco lepiej się go nosi, jeżeli mówimy o takich bardziej wyjściach właśnie na zimę, gdzie rzeczywiście na zewnątrz ta temperatura jest niska, no to te jego cynamonowo-pomarańczowo-cytrusowe nuty są naprawdę świetnie dobrane i rzeczywiście fajnie ten zapach nas ogrzewa, tak więc The Most Wanted i Wanted by Night to są dwa zapachy, które również, jeżeli mówimy o zimie, mogę Wam polecić i myślę, że będziecie z nich zadowoleni. Ja do tych zapachów zbyt często nie wracam, natomiast jest to kompozycja, która naprawdę kojarzy mi się z zimą. Dlatego też stwierdziłem, że musowo te zapachy muszą się znaleźć w dzisiejszym porównaniu, ponieważ bez nich myślę, że nie byłoby to to samo. Moi drodzy, zima zimą i tutaj nie może zabraknąć Diora Homme. I tutaj wybierzcie sobie, którą wersję chcecie, pomijając tę z dwa tysiące dwudziestego roku, ponieważ jak na mój nos ona jest zbyt słaba. Także tutaj to warto mieć na uwadze, jest to zapach zbyt słaby na zimę. Ja Wam bardziej proponuję wersję Intense, tudzież Parfum, e, czyli takie nieco cieplejsze wersje, ale myślę, że Dior Homme będzie doskonałym pomysłem na zimę do stosowania na co dzień, ponieważ jest to świetny zapach.
Przechodząc dalej, marka Versace Eros Flamme, zapach z jednej strony świeży, bo jest to zapach cytrusowy, ale z drugiej strony te jego przyprawowe nuty pieprzu w różnych odmianach sprawiają, że ten zapach jest taką gryzącą w nos, otulającą nieco, ale tą swoją ostrością kompozycją. Tak więc tutaj, jeżeli jesteście fanami takich kwaśnych, można powiedzieć, zapachów, do których dołożonych jest pieprz, który bardzo gryzie w nos, jest to naprawdę taka dość mocno przyprawowa kompozycja. Tak więc jeżeli takie zapachy lubicie, to myślę, że właśnie Versace Eros Flamme będzie świetną kompozycją dla Was. Tutaj też e, poprzednia wersja Versace Eros myślę, że na zimę też się sprawdzi, ale ja jednak zostawałbym przy zapachu Eros Flamme, ponieważ tutaj mamy do czynienia z mocniejszą, gryzącą, taką bardziej zimową kompozycją, która myślę, że właśnie zimą sprawdzi się doskonale. Pojawi się moje nowe odkrycie, czyli Salvatore Ferragamo Ferragamo Spicy Leather, czyli połączenie zapachu z jednej strony skórzanego z dozą przypraw, tam również występują e, akordy cytrusowe, kwiatowe, tak więc to wszystko ładnie się komponuje, ale jednak nacisk w bazie na te nuty skórzane i te nuty drzewno-przyprawowe jest dość spory, tak więc również mam tutaj do czynienia z zapachem grupy orientalno-przyprawowych, bardzo ostrym, jeżeli lubicie zapachy skórzane, tak jak ja, gdzie jednak ta skóra jest dość mocno wyczuwalna, z tym, że tutaj jest ona bardziej, można to tak ująć, pieprzna, bo rzeczywiście ten zapach kłuje w nos, mimo że posiada te nuty skóry, to myślę, że to również będzie kompozycja doskonała dla Was. I przechodząc dalej, jeden z najstarszych zapachów, który znajdziecie w dzisiejszym zestawieniu, mowa oczywiście o zapachu Heritage od Guerlaina, jest to zapach wersji wody perfumowej, wody toaletowej. Tutaj mamy do czynienia z naprawdę bogatą, bardzo rozbudowaną kompozycją, która jest jak bajka, opowiadana od początku, przechodząca przez taki punkt kulminacyjny, gdzie dzieje się najwięcej, aż po piękne i szczęśliwe zakończenie, bo właśnie taki ten Heritage od Guerlaina jest. Jest to naprawdę zapach wyjątkowy, taki klasyk jak nad klasykami, nieco mniej znany niż na przykład Acqua di Gio, który również gdzieś w latach dziewięćdziesiątych debiutował na rynku. Tutaj mamy do czynienia z nieco starszym, ale przy tym takim, można powiedzieć, bardziej w tej swojej nieniszowości, niszowym zapachem, który rzeczywiście mało osób go zna, mało osób go używa, nie jest on na tyle popularny, ale jest to naprawdę świetna kompozycja, tym bardziej na jesień, zimę, ponieważ jest to taki drzewno-orientalny zapach, dlatego tę kompozycję mogę Wam również jak najbardziej polecić. Mówimy o zapachach doskonałych na zimę, to mimo, że nie lubię marki Hugo Boss i zawsze ich zapachy, bo markę samą w sobie lubię, natomiast za ich zapachami nie przepadam, staram się zawsze sprytnie omijać, to tutaj nie może zabraknąć zapachu The Scent Absolute, czyli takiej korzenno-owocowej kompozycji, która z jednej strony jest zapachem, znowu gra sprzeczności, mamy nuty słodkie, owocowe, z drugiej strony zaś takie typowo korzenne, tak więc ładnie to ze sobą współgra. Jeżeli lubicie właśnie taką grę sprzeczności, to myślę, że Boss e, Absolute, The Scent Absolute będzie kompozycją taką doskonałą dla Was. Natomiast jeżeli jesteście fanami ciepłych, korzennych zapachów, także, ale przy tym słodkich do przesady, słodkich, które otulają Was słodyczą samą w sobie, takich słodkich aromatów, ale przy tym i mają w sobie waniliową nutę, no to ja tu myślę, że Valentino Amo Born in Roma Yellow Dream będzie takim doskonałym zapachem dla Was. Tak więc jeżeli tutaj pierwszy raz na moim kanale i ogólnie w mojej blogowej twórczości pojawia się zapach marki Valentino, wcześniej jakoś nie miały one miejsca w moich zestawieniach, natomiast nie wiem czemu, ale myślę, że właśnie jeżeli jesteście fanami słodkich zapachów, lubicie takie słodkie do przesady kompozycje, to właśnie Born in Roma Yellow Dream będzie doskonałym wyborem dla Was i bardzo Wam ten zapach polecam. I już ostatnim w dzisiejszym zestawieniu będzie Armaf. Armaf Club de Nuit w wersji Intense. Z jednej strony jest to zapach cytrusowy, z drugiej zaś skórzany, tak więc tutaj znowu, jeżeli lubicie aromat skóry, przy czym też nieco świeższe kompozycje, doskonałe właśnie do noszenia na co dzień, takie lżejsze, ale również na zimę, to myślę, że właśnie ten Club de Nuit będzie doskonałą propozycją dla Was. Moi drodzy, na dziś byłoby to już tyle. Tutaj wszystkie zapachy, które Wam przedstawiłem, jak mówię, tak jak powiedziałem w ostatnim filmie, nie omawiałem tych kompozycji szczegółowo, a to ze względu na sam fakt, że brakłoby mi czasu i ten materiał trwałby chyba z godzinę, jeżeli chciałbym poświęcić każdemu zapachowi sporo czasu i rzeczywiście skrupulatnie go omówić. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi jakiejś z wybranych, pokazanych tutaj dzisiaj kompozycji, dajcie mi znać w komentarzu. Ja oczywiście mogę materiał szczegółowy na podstawie tych wybranych przez Was zapachów przygotować i nieco bardziej je z Wami omówić. Niektóre też znajdziecie na moim blogu, oczywiście link macie w opisie, tak więc tam również warto na ten temat poczytać. Ja oczywiście bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Zachęcam Was do zajrzenia na mój blog nie tylko w poszukiwaniu zapachów, ale również różnych stylowych porad i inspiracji, bo tam warto zaglądać. Zapraszam Was również na mój Instagram, gdzie poznamy się nieco bliżej. Również znajdziecie dużo treści na temat różnych zapachów, a także kodów rabatowych do różnych marek, tak więc tam również warto mnie obserwować. Ja oczywiście na sam koniec zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a także do naciśnięcia dzwoneczka. Was to nic nie kosztuje, a mi pokazuje to, że moja twórczość zmierza w dobrym kierunku, że bardziej chce mi się robić dla Was kolejne filmy, kolejne materiały. Tak więc jeżeli możesz, zrób to właśnie teraz. Ja oczywiście życzę Wam udanych zakupów zapachowych. Mam nadzieję, że pomogłem. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym filmie.